Bardzo dobrym jest szefem.
A jakżeby inaczej, zwłaszcza że stoi obok i wszystkiego słucha. Ale kontrkandydatów nie zniechęcał.
Tutaj absolutnie nikogo nie odstraszaliśmy, nie utrudnialiśmy rejestracji komitetów, więc kto tylko miał ochotę, mógł to zrobić.
Mógł, ale nie zrobił. I to sytuacja niecodzienna.
Takie rzeczy się zdarzają, tak?
W całym zachodniopomorskim zdarzyły się w tych wyborach dziesięć razy. Tak też zdarzyło się w Czarnkowie. Tam obecny burmistrz Franciszek Strugała również nie ma kontrkandydata.
To nie tylko wybór burmistrza, ale również wybór członków rady jest istotny. Zachęcam ludzi jednak do pójścia do wyborów. Mam nadzieję, że ludzie nie zniechęcą się i wezmą udział w tych wyborach, bo to jest ważny akt obywatelski.
Zwłaszcza że rezultat jeszcze nie jest przesądzony, bo kandydat nawet jeśli jeden, to musi uzyskać ponad pięćdziesiąt procent ważnych głosów. Wyborcy będą bowiem odpowiadali na pytanie, czy chcą, aby dany kandydat został burmistrzem, czy też nie.
Jeśli to się nie uda, kandydata na burmistrza z, y, zgłasza jedna trzecia radnych nowo wybranych w nowej radzie i wówczas w głosowaniu ten kandydat musi otrzymać bez, bezwzględną większość głosów, czyli w naszym przypadku osiem głosów minimum.
Na razie jednak wszystko w rękach mieszkańców, którzy już chyba wybrali, a tak to przynajmniej odebrali. Potencjalni kandydaci na burmistrza Mirosławca i Czarnkowa.